Cześć!
Cześć, witamy z kolejnej miejscówki. Jesteśmy już w Hiszpanii, a dokładnie na wybrzeżu Costa Blanca w miejscowości Calp. I dzisiaj pokażemy Wam nasze mieszkanie.
Znajdujemy się na balkonie, zobaczcie, jak wygląda to z zewnątrz, a za chwilę zabierzemy Was do środka. Od strony południowej mamy widok na morze. Blok znajduje się w pierwszej linii wybrzeża, więc jest szybki dostęp do promenady. Idąc dalej od strony zachodniej mamy widok na główną część promenady i dalej na plażę oraz część miasta. Aktualnie pod koniec listopada słońce zachodzi dokładnie tutaj nad tym miastem, które widać w oddali. Więc w połączeniu z górami i chmurami, które często się tutaj zbierają, tworzy to spektakularne widoki. Od strony północnej mamy widok na miasto. Na dole możecie zobaczyć nasz samochód. Blok jest ogrodzony, więc jest nieco bezpieczniej, jeśli chodzi o pozostawienie auta. Mamy dedykowane miejsce przypisane do tego mieszkania, więc bardzo wygodnie. Zanim zabiorę Was do środka, zobaczcie ujęcia z drona, jak wygląda miasto z lotu ptaka.
Jesteśmy w salonie. Tym razem salon jest całkiem pokaźnych rozmiarów i jest to zdecydowanie najwygodniejszy salon, jaki do tej pory mieliśmy na naszym wyjeździe. Z tej strony mamy część wypoczynkowo-telewizyjną, duża kanapa, telewizor. Z drugiej strony znajduje się stół, który został przearanżowany na biurko do pracy. Dalej mamy witrynę, w której znajdują się naczynia oraz sprzęty, które nie mieszczą się w kuchni. Jak później zobaczycie, w kuchni niewiele się mieści. Również z tego powodu mam tutaj ekspres na krześle. Tym razem korzystam z ekspresu przelewowego. Dalej mamy kolejne pomieszczenia, ale te pokażę Wam już Justyna. Także oddaję Was w dobre ręce.
Przejdźmy teraz do kolejnego pokoju. Tym razem udało mi się znaleźć mieszkanie, które ma sypialnię oddzielnie, co jest na plus. Mamy tutaj dużą szafę, łóżko wraz z szafeczkami. Widok jest taki sam jak z balkonu. Jest także lustro i mała toaletka. Przejdźmy teraz na lewo. Tutaj mamy kuchnię i przedpokój, a także jest łazienka. W łazience jest tym razem wanna. Jest także duże lustro, a za drzwiami ukryta jest pralka. A teraz pokażę Wam kuchnię. Tutaj znajdują się drzwi wejściowe do mieszkania. Wchodzimy do przedpokoju, który jest również połączony z kuchnią. Kuchnia jest niewielkich rozmiarów i czasami bywa tu ciasno, ale za to jest dobrze wyposażona we wszystkie garnki i urządzenia. Posiada zlew, zmywarkę, płytę elektryczną, dużą lodówkę i mikrofalę, która ma też funkcję piekarnika.
Podsumowując, bardzo dobrze nam się tutaj mieszkało.
Mieszkanie jest bardzo ciche, pomimo tego, że jest to wysoki blok, szesnaście pięter, ale wydaje nam się, że po prostu w tym okresie mało ludzi tutaj mieszka.
Dodam tylko, że znajdują się cztery mieszkania na każdym piętrze. Samo Calp jest również największym miastem, w jakim do tej pory mieszkaliśmy na naszym wyjeździe. Dzięki temu mamy dostęp do wszelkich usług i sklepów. Również bliski dostęp wszelkiego rodzaju atrakcji powoduje, że bardzo przyjemnie spędza się tutaj czas. Także jak najbardziej polecamy samo Calp, jak i to mieszkanie.
A teraz zapraszamy Was na podsumowanie kosztów.
Zanim powiemy Wam o kosztach, jeszcze jedna ważna rzecz.
No, teraz można nagrywać.
Za dwadzieścia osiem nocy w Calp zapłaciliśmy,
pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt dwa złote,
a jeden nocleg po drodze kosztował nas
dwieście siedemdziesiąt sześć złotych.
Na zakupy spożywcze wydaliśmy w tym miesiącu tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć złotych.
A na jedzenie poza domem trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Drobna chemia i kosmetyki osiemdziesiąt osiem złotych.
Tankowaliśmy tylko jeden raz za trzysta dziesięć złotych i korzystaliśmy z jednego płatnego parkingu w Alicante za siedem złotych.
Internet mobilny na polskich kartach dla dwóch osób, zużycie sumaryczne lekko ponad jeden gigabajt, koszt czternaście złotych.
Podsumowując, pierwszy miesiąc w Hiszpanii kosztował nas osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć złotych.
Jeśli jesteście ciekawi, ile będzie kosztował nas kolejny miesiąc w Hiszpanii, koniecznie subskrybujcie kanał, aby otrzymać powiadomienie o nowym filmie.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Cześć!
Nie rozlej. Rozlałeś, tak? Wszystko się nagrało. Ja to mówię?
Tak, całość od nowa. Trochę za szybko się śpieszysz.
Dobra. Zobaczcie, jaki tutaj jest kucharzyk. Zgadnijcie, co dzisiaj na obiad. Do salonu i powiemy wam. <laughs> Nic wam nie powiemy. No i musiałeś.
Hmm. No trochę się ten, ale nie wiem. Podsumowując, podsumowując, mieszkało nam się... Chcę zginąć? A czemu tu patrzę i tu, i tu i patrzę?
To ile kosztowało nas to mieszkanie?
No się ustawiam i jedziemy z koksem teraz. Jeszcze raz.
pięćdziesiąt pięć. Nie możesz tak leżeć jak...
Mogę! Hej!
Ej, no co tak?